W jednym domu mieszka razem wesoła rodzinka. Mama, tata, brat i siostra i kudłata świnka. Dziadek z babcią, kotek, mruczek, ciocia oraz wujek. I kuzynka piegowata, co wciąż hałasuje. Rodzina, rodzina, zawsze razem się trzyma. Bo wiąże ją miłości nić, tej nici nie przerwie nic. Rodzina, rodzina, zawsze razem się trzyma. Bo wiąże ją miłości nić, tej nici nie przerwie nic. Kuzyn z żoną i bliźnięta prawie identyczne. Pełna chata, ale razem jest nam fantastycznie. Rodzina, rodzina, zawsze razem się trzyma. Bo wiąże ją miłości nić, tej nici nie przerwie nic. Rodzina, rodzina, zawsze.
Na dobre i na złe jest rodzina. Na dobre i na złe niech się trzyma. Ale się rozmarzyłem i rozśpiewałem, aż z tego wszystkiego przywitać się zapomniałem. Na imię mam Alan i pełnię dziś ważną rolę. Jestem prowadzącym, narratorem. Witam wszystkich pięknie, którzy nas oglądać zechcą. Chociaż z nas gaduły i psotnicy, to wiemy, jednak w naszej klasie najlepiej się czujemy. Dzisiaj w trzeciej C święto rodziny obchodzimy. Siostry, brata, mamy i taty. Dla was ten program bogaty, bo przecież rodzina to najlepszy wynalazek na świecie. Zaraz się o tym przekonacie, jak jeszcze o tym nie wiecie.
Czy jesteś mały, czy jesteś duży, wiesz, co do czego w życiu służy. Szczotka do szorowania, do kopania łopata, a do czego służy tata?
Do trzepania dywanów jazdy odkurzaczem.
Do chodzenia z dziećmi na lody i na spacer.
Do przynoszenia wypłaty, żeby portfel był zawsze pękaty.
Do przebijania, malowania, wkręcania śrubek i narzekania.
Do leżenia na tapczanie, kiedy mama robi pranie.
Do czytania gazety, gdy mama smaży mu kotlety.
Do uśmiechania się do własnej żony. Do tego służy tatuś dobrze oswojony.
Do tego służy tatuś dobrze oswojony.
Tata jest potrzebny, żeby przybić gwóźdź. Tata jest potrzebny, by na spacer pójść. Tata jest potrzebny, żeby w piłkę grać. Tata jest potrzebny, by lizaka dać. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest. Bo kiedy spotkam lwa, to on uratuje mnie. Bo tata, tata, tata potrzebny bardzo jest. Bo kiedy spotkam lwa, to on uratuje mnie.
Lody są do lizania, do wycierania plama, a do czego służy mama?
Do prania, gotowania i garnków zmywania.
Do wiecznego upominania i narzekania.
Do wieszania prania i białych firanek.
Do tłuczenia zdenerwowanych szklanek.
Do smażenia kotletów i gotowania kapusty.
Do wprowadzenia diety, gdy tata jest zbyt tłusty.
Do wydawania kasy na nowe kosmetyki, nowe fryzury i kolczyki.
Do wiecznego biegania, nawet gdy jest zmęczona. Do tego służy mama dobrze oswojona.
Do tego służy mama dobrze oswojona.
Mama jest potrzebna, by przytulić mnie. Mama jest potrzebna, gdy się płakać chce. Mama jest potrzebna, żeby kochać mnie. Mama jest potrzebna, każdy o tym wie. Bo mama, mama, mama potrzebna bardzo jest. Bo kiedy kiepski humor mam, to pocieszy mnie. Bo mama, Mama potrzebna bardzo jest, bo kiedy kiepski humor mam, to pocieszy mnie.
Piłka jest do grania, kosz jest na śmieci. A do czego służą dzieci?
Do niszczenia samochodów.
Do lizania zimnych lodów.
Do męczenia się czkawką.
Do uciekania przed strzykawką.
Do chodzenia z rozbitymi kolanami.
Do objadania się chipsami.
Do skarżenia i marudzenia.
Do skłonności na przeziębienia.
Do robienia małpich min, gdy są obrażone.
Do
Do tego służą dzieci dobrze oswojone.
Dzieci są potrzebne, żeby dawać kość. Dzieci są potrzebne, by minęła złość. Dzieci są potrzebne, każdy o tym wie. Dzieci są potrzebne, żeby kochać je. Bo dzieci, dzieci, dzieci potrzebne bardzo są. Bo gdyby dzieci nie było, to smutny by był dom. Bo dzieci, dzieci, dzieci potrzebne bardzo są. Bo gdyby dzieci nie było, to smutny by był dom.
W każdej rodzinie jest jak w cyrku lub jak w kinie. I jeśli ma się tylko chęci, można o rodzinie niezły serial nakręcić. Naszej klasie się to udało, chociaż pracy nie było mało. Jest gotowy jeden film, na który serdecznie zapraszamy, ale najpierw oczywiście będą reklamy.
Pani Goździkowa, tylu wielbicieli, tyle kartek z całej Polski piszą. A ja też dziękuję. Etopiryna od razu pomogła, a głowa mi tak pękała, a tu upał, chodzić trzeba, no wiadomo. A Kalicką spod trójki też głowa bolała. To jej mówię, etopiryna tak jak Goździkowa radzi.
Dzień dobry, pani Goździkowa.
Goździkowa przypomina, na ból głowy etopiryna.
Pani Goździkowa, tak mnie strasznie boli głowa. Może mnie pani etopiryną poratuje, bo chyba zaraz z bólu zwariuję. Ależ pani Nowakowa, ciągle panią boli głowa. Nie ma dla pani lekarstwa lepszego, jak znaleźć sobie męża dobrego i założyć wreszcie rodzinę, a nie łykać wciąż etopirynę.
Kozikowa przypomina, najważniejsza jest rodzina.
Pewna rodzina, jak to rodzina, jak codziennie rano dzień rozpoczyna. Pierwsza z rana wstaje mama.
Znowu wszystko sama. Chyba w końcu się zbuntuję albo zastrajkuję. Wstawać, śpiochy kochane. Śniadanko naszykowane. Zęby wyszorowane, łóżka posłane, zabawki poskładane.
Ależ mamo, ciągle tylko to samo. Posprzątamy, jak wrócimy. Teraz się spieszymy.
Żeby mama wszystko sama, nigdy na to nie pozwolę.
A ty, tato, co robisz?
Przecież ja się golę.
Mamo, zginęły mi sandały. A mnie się rajtki potargały.
A ja nie mam u spodni guzika.
A mnie się plecak nie domyka.
Żeby mama wszystko sama, dłużej tego nie wytrzymam.
A ty, tato, co robisz?
Wąsiki podcinam.
W jednej chwili wszyscy powychodzili i wielki bałagan po sobie zostawili. A mama jak to mama zmywała, prała, prasowała, sprzątała, gotowała, a czas szybko leci. Wrócił z pracy mąż, ze szkoły przyszły dzieci i zaczęła się wojna domowa na gesty i na słowa.
Mamo, zrób mi kanapeczkę. Mamo, poczytaj mi książeczkę.
Mamo, zagraj ze mną Chińczyka.
Mamo, wypnij mi pajacyka.
Żeby mama wszystko sama, jak to wygląda?
A ty, tato, co robisz?
Przecież mecz oglądam.
I tak do wieczora samego nie ma mama odpoczynku żadnego.
Mamo, daj nam mleczka. Mamo, pościel łóżeczka.
Żeby mama wszystko sama, nie macie litości dla kobiety.
A ty, tato, co robisz?
Przeglądam gazety.
I tak oto mijał dzień drugi, trzeci. Nie zmienił się mąż, nie zmieniły się dzieci. Aż dnia pewnego zdarzyło się coś dziwnego. Jak zwykle do domu wszyscy wrócili, zaraz na progu hałasu narobili.
Mamo, pani mnie pochwaliła, a ja się na Olę obraziłam.
A ja najdalej skoczyłem.
A ja kolano rozbiłem.
A ja wróciłem bardzo zmęczony i marzy mi się dobry obiadek od żony.
Tato, nigdzie nie ma mamy! Szukaliśmy wszędzie. Co teraz będzie?
Jak to nie ma mamy? Przecież wasza mama nie wychodzi sama.
Nie ma mamy, nigdzie ani śladu.
Nie ma też obiadu.
Tato, a może mamę UFO porwało? Zadzwoń na policję i na pogotowie.
Tata się zamyślił i podrapał po głowie.
Nie ma co panikować, tylko spokój może nas uratować. Usiądźmy i poczekajmy na przyjście mamy.
Usiedli wszyscy, no i czekali, a ze zmęczenia pozasypiali. Obudził wszystkich dzwonek za drzwiami, w progu stanęła wytworna pani.
Mama?
Ale z ciebie piękna dama.
Przepraszam, że się spóźniłam, ale w wielu miejscach byłam i zwyczajnie nie zdążyłam. Fryzjer, solarium, zakupy w salonie mody, a później poszłam z koleżanką na lody. Bo wiecie, moi kochani, każdej mamie oprócz brudnych talerzy coś się od życia należy.
Żeby mama wszystko sama. Wprowadzamy w domu zmiany.
A ty co będziesz robił, tato kochany?
Będę mamie pomagał. Kupię jej kwiaty, zabiorę na spacer, przyrzekam, wszystko będzie inaczej.
Dobry pomysł, tato. My ci chętnie pomożemy, a przy okazji przypilnujemy, żeby ci wyszły wszystkie te plany, tato kochany.
Od tej pory zmieniło się w rodzinie życie i było wszystkim znakomicie. A może i wy coś w swojej rodzinie też zmienicie?
Rodzina, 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 ach, rodzina. Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies.
Miał willę z ogródkiem, miał garaż i auto,
że każdy co nie miał, zaraz by mieć chciał to.
Telefon z plastiku, adapter i frak.
Więc czego, ach czego, ach czego mu brak? Rodziny, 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 ach rodziny.
rodziny,
Rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies.
6 lat.
Nikt nie ma takiej mamy na świecie, tylko ja. Długo by szukać, nigdy nie znajdziecie.
Wszystkie dzieci wspaniałe mamusie mają, ale tatusiów też fajnych posiadają. Gdyby nie tata...
Powiedz, co by było?
Sam zobacz, jak smutno by się wszystkim żyło, kto by gwoździe wbijał w ściany.
Ja tam sam wbijałem, ale już przestałem.
Kto by dziury wiercił w ścianie, kto żelazko by naprawił.
Kto by pokój wymalował, no i kto meble by przestawił.
Mam tylko śrubki oraz gwoździe w głowie. Czy tato gotuje? No, kto mi odpowie?
Mój wczoraj obiadek nam taki zrobił. Makaron, guma i kości z drobiu. Wszystko sosikiem smacznie polane, tylko troszeczkę poprzypalane. Za bardzo to się tym nie najadłam, chociaż dwie porcje ja sama zjadłam. Tato wyciągnął wnioski praktyczne, że to obiady są dietetyczne.
Mój ciągle siedzi przy samochodzie, z garażu prawie już nie wychodzi. Samochód czyści, sprząta, wygładza, ale na zewnątrz nie wyprowadza. Mama obiady nosi, kolację i ciągle krzyczy: skończ tę reparację. Czy ta syrenka? Powiedz, czy ona już jest ważniejsza niż twoja żona? Z nią trzeba było iść do ołtarza. To właśnie mama tacie powtarza.
Mój ciągle siedzi przed telewizorem. Rano, w południe, w nocy, wieczorem.
To nie pracuje chyba o rany.
Owszem, pracuje, ale na zmiany. Wszystko ogląda, co leci i czy dla dorosłych, czy też dla dzieci.
Twój telewizję ciągle ogląda, a mój w lusterku się wciąż przegląda. Nowe krawaty sobie kupuje, bo ten źle leży, ten nie pasuje. W tym być wzorzyście, w tym zajaskrawie, a ten niechcący umoczył w kawie. Mama już ręce swe załamuje, a tato dalej nowe kupuje.
Co tam krawaty, co tam krawaty? Gorzej, gdy nie ma wciąż w domu taty. Bo gdy mojemu wolne się zdarzy, zaraz wędeczką i jest już na plaży. Czy słońce praży, czy deszczyk kapie. Stoi tak długo, aż rybkę złapie. Potem niestety, chcemy, nie chcemy, wokół rybeczki tatusia jemy. Ości wychodzą nam już uszami, ale cóż zrobić, bo przykrość mamy.
Co ty, chyba żartujesz. Mój Tato sprząta, pierze, gotuje.
Pierze, gotuje, tak wszystko naraz, a mój bez przerwy powtarza zaraz. Zaraz posprzątam, zaraz położę, zaraz ułożę, zaraz wyniosę, zaraz odkurzę z chęcią mieszkanie i zaraz zrobię dzieciom śniadanie. Od tego zaraz mama jest chora i zaraz musi iść do doktora. Wtedy tata nerwowo się krząta i w kółko w migiem wszystko posprząta.
Drodzy rodzice, to były tylko żarty niewinne. Nasze rodzinki są całkiem inne. Nasz dom jest prawie wymarzony. Mama jest dobra dla męża, tata jest dobry dla żony. A że wad każdy z nas trochę dźwiga, to rzecz normalna jest przecież chyba.
Najlepsza drużyna to moja rodzina. Do ludzi możesz po rozum pójść, ale do mamy pójdziesz po serce. Tata nauczy, by nie podstawiać nóg. Dziadek nauczy, jak podawać ręce. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Gdy będzie trzeba obronić się brat, w rodzinie siła, każdy to powie. I jeszcze babcia wie o tym świat. Ostatni ratunek, nasze pogotowie. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina. Kiedy kłopoty ogromne są, gdy wątpliwości w głowie same, twoja rodzina i rodzinny dom. To wyspa odpowiedzi na pytań oceanie.
Najlepsza drużyna to moja rodzina. Najlepsza drużyna to moja rodzina.